Cześć, witajcie na naszym magicznym kanale. Ja jestem Patryk i dziś pokażę Wam, jak wykonać taką magiczną mandragorę. Zapraszam do obejrzenia. Do wykonania naszej mandragory będziemy potrzebowali doniczkę, folię aluminiową, modelinę, farby, cienie, patyczki, wodę, paletę, listki, nożyczki, pędzle, klej, papier i patyczki. Wykonanie naszej mandragory rozpoczniemy od stworzenia jej ciała. W tym celu potrzebujemy uformować coś na kształt ziemniaka z folii aluminiowej. Proces formowania naszej folii zaczniemy od bardzo delikatnych ruchów, tak żeby całość nabrała dobrych kształtów. Zaczynając od formowania bardzo delikatnie, przejdziemy do formowania trochę konkretniejszego i dokładniejszego. Oczywiście doniczka, tak jak widać, jest bardzo dobrym punktem odniesienia. Możemy zawsze wziąć i przymierzyć naszą mandragorę do doniczki tak, żeby upewnić się, że wszystko pasuje. W tym przypadku jest ona za mała. Musimy dołożyć trochę folii. Folię dokładamy od dołu, tak żeby wydłużyć naszą mandragorę. Czy raczej kształt, który będzie miała mandragora. Oczywiście do formowania użyjemy patyczków. Im dokładniejsza folia, tym łatwiej nam będzie stworzyć mandragorę z modeliny. Oczywiście zaczynamy od najbardziej charakterystycznego punktu, czyli ust. Kiedy baza jest już gotowa, użyjemy modeliny, tak żeby uformować główne ciało naszej mandragory. Jak dobrze widzicie, nie mam dużej ilości brązowej modeliny. W tym wypadku raczej skorzystam z innego koloru, a będzie nim o ten tutaj zielony. Otwórzmy naszą modelinę. No i co? Żeby modelina była dobra i gotowa do pokrycia, musi zostać rozgrzana. Widzimy się więc za chwilę.
Tak gotowa modelina posłuży idealnie na stworzenie przynajmniej połowy ciała naszej mandragory. Oczywiście musimy ją porządnie rozpłaszczyć i rozciągnąć. Właśnie w ten sposób. No i teraz najprościej w świecie nakładamy modelinę na naszą bazę. Oczywiście nakładając dociskamy w każdym miejscu, tak żeby każda nierówność, którą stworzyliśmy sobie na naszej bazie, pięknie wyszła na naszej modelinie. W międzyczasie stworzyłem sobie drugą część. To, że jest w innym kolorze, nie będzie nam przeszkadzała, gdyż pod koniec i tak pomalujemy całą mandragorę na nasze wybrane kolory. Tutaj pięknie sobie połączymy wszystko razem. Odciśniemy kształty. No i oczywiście możemy użyć patyczków, żeby uwydatnić każdy kształt i po prostu go poprawić. To nie będzie krótka robota. Musimy uzbroić się w dużą ilość cierpliwości. Oczywiście zaczynam od stworzenia ust. Są one najbardziej charakterystyczne. Z tyłu mandragory zrobimy jakieś ślaczki, wypukłości. W końcu to jest korzeń poniekąd, więc będziemy musieli później to pokazać. O, to już jest gotowe. W przyszłości zobaczycie, że każda nierówność pozytywnie wpłynie na naszą mandragorę. Oczywiście szybkie sprawdzenie, czy pasuje. Jest dobrze. Czas popracować trochę nad naszymi detalami i zaczniemy od górnej wargi, a raczej górnej fałdy, która ma być ustami naszej mandragory. Delikatnie wklejamy ją na miejsce i zaraz dokleimy drugą część. O właśnie. Lekkie poprawki. No i czas na nasz nos. Kolejna ważna część całej mandragory. Dziurki oczywiście też są ważne. No i przechodzimy do oczu. Oczywiście początkowo mogą wyglądać bardzo dziwnie, bo to tylko dwie kropeczki, ale z czasem dodamy sobie dolne fałdki i górne fałdki, a one już wpłyną na to, jaki charakter będzie miała nasza mandragora. Mamy dolną fałdkę z lewej strony, dolne z prawej. No i po przyklejeniu górnych będziemy już widzieć, że nasza mandragora stała się bardziej agresywna. Jeszcze jedna.
No i kilka dodatków, jak na przykład fałdka przypominająca brwi. Trochę elementów dookoła, tak żeby miała trochę charakteru. Co prawda wygląda trochę jak Helena teraz, ale to się w przyszłości zmieni. Czas na ręce. Chcę, żeby wystawały w ten sposób i żeby trzymały naszą doniczkę. Trzeba je przyciąć. No i teraz musimy przymierzyć, w jaki sposób je zamontować. Jedna rączka. Pięknie. I drugi uchwyt. Oczywiście jest to tylko stelaż na nasze łapki, czy raczej korzonki, które za chwilę zamontujemy. Bardzo lubię robić je w taki sposób, by one trzymały naszą doniczkę, więc nie będą one na wprost tak jak wykałaczki, lecz lekko je zaginam. O, właśnie w ten sposób. Zawsze można przymierzyć i sprawdzić, czy dobrze trzyma doniczka. Druga do pary. No i jest pięknie. Jeszcze troszeczkę poprawek. No i nasza mandragora super się prezentuje. Dodajemy lekką fałdkę, która będzie jeszcze wystawała z nad ziemi. No i czas na różki. Ostatni punkt, ale nie najmniej ważny. Na tych różkach znajdą się później listki, a same różki robią dużo, dużo w sprawie charakteru naszej mandragory. Jeszcze jeden. No i tak prezentuje się nasza mandragora przed jej wypieczeniem. No to co? 110 stopni, 20 minut, widzimy się zaraz. Mandragora jest już wypieczona, jest solidna. Jak widać, zostały jeszcze patyczki, które za chwilę usuniemy. Właśnie w ten sposób. No i po przymierzeniu widzimy, że nasza mandragora wydaje się być jeszcze bardziej naturalna. Teraz trzyma się w dość realny sposób za doniczkę. No i co? Skoro jest już gotowa, to możemy ją zacząć malować. To jest powód, dlaczego użyłem różnego koloru modeliny. Bierzemy swoją mokrą paletę, wodę No i oczywiście troszeczkę brązowego, troszkę kościanego czy białego, cienisty. I po wymieszaniu z odrobiną wody daje nam wspaniały kolor, którym pokryjemy naszą mandragorę. Zaczniemy od ust i powoli przejdziemy przez całe ciało. Tak, żeby pokryć w całości. Nie musimy się tutaj zbytnie przykładać, gdyż użyjemy jeszcze dodatkowych kolorów w przyszłości. Jeszcze troszkę tutaj. No i mamy gotowe. Teraz użyjemy naszych cieni. Ja używam ziemnego brązowego, który poniekąd będzie siedziała w ziemi, będzie przypominał ziemny. Równie dobrze można użyć farby rozcieńczoną z wodą. Z racji, że ja mam farby, którymi można cieniować, oczywiście użyję ich. Oczywiście to jest chyba najbardziej kluczowy element całego malowania. Nakładanie cieni, czy raczej rozwodnionej farby, która wpływa po prostu w każdą szczelinę, sprawiając wrażenie, że jeszcze bardziej przypomina to korzeń, to robi największą robotę. Pokrywam w ten sposób całą mandragorę, zarówno z przodu, jak i z tyłu, jak i część, która jest w doniczce. Troszkę jeszcze tutaj. No i tak prezentuje się nasza mandragora po pocieniowaniu. Prawda, że wygląda już jak korzeń? Teraz użyjemy metody suchego pędzla, więc maczamy pędzel w jaśniejszej farbie, wycieramy go prawie do sucha i nakładamy delikatnie farbę. Farba ta pokryje tylko najbardziej wystające części, przez co stanie się bardziej wypukła. Mówię o mandragorze oczywiście. Troszkę zielonej na górę, gdyż na górze będziemy mieć koronę drzew. To oczywiście każdy korzeń robi się coraz bardziej zielony u góry. Tą samą metodą, czyli suchym pędzlem, pokrywamy górę. No i proszę, nasza mandragora jest o wiele lepsza. Wygląda trochę żywiej, ma więcej kolorów, ma odblaski i cienie. Teraz dodamy do niej trochę liści. Zacznijmy więc od przycięcia odpowiedniej długości.
Posmarować klejem, no i oczywiście nałożyć w odpowiednim miejscu. W moim przypadku miałem szczęście, gdyż liście, które mam, idealnie nakładają się na różki, które zrobiłem. Nie planowałem tego, a wyszło idealnie. Troszkę kleju i kolejny gotowy. Czasem trzeba trochę przytrzymać. No i trzyma. Ostatni do kolekcji. Dajemy kleju. No i ponownie nakładamy liść i przytrzymujemy chwilę. Prawda, że wychodzi coraz lepiej? Oczywiście ostatnim elementem, który nam został, to przykrycie mandragory. Nie może być jej zimno przecież. Mamy tutaj ziemię, łyżeczkę, czy raczej łyżkę. No i co? Wypełniamy luki. Troszeczkę dajemy do tyłu. Uklepujemy. No i nasza mandragora jest gotowa. Możecie tutaj zobaczyć z każdej strony. Wydaje mi się, że wyszło nawet lepiej jak ta poprzednia. I nie będzie to ostatni film z takiej serii, gdzie będziemy coś robić samemu, więc subskrybujcie i lajkujcie po więcej. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało. Do zobaczenia, pa pa!